Hej! W dzisiejszym filmie chciałam Wam zaprezentować wyjątkowy produkt do pielęgnacji, jakim jest olejek z drzewka herbacianego Tea Tree. Jest to preparat niesamowicie wszechstronny i uniwersalny, który można stosować nie tylko do pielęgnacji twarzy. Jeżeli jesteście ciekawi, do czego również można go użyć i dlaczego jest taki wyjątkowy, to zapraszam Was do obejrzenia dalszej części tego filmu. Na samym początku chciałam Wam wyjaśnić, co to w ogóle jest olejek z drzewka herbacianego. Jest to naturalny olejek, który pozyskuje się z gałązek i liści drzewka herbacianego, który rośnie w Australii i w Nowej Zelandii. Wbrew pozorom z tego drzewka nie robi się takiej herbaty, którą na co dzień pijecie. Ale już bardzo dawno temu rdzenni mieszkańcy Australii odkryli jego właściwości lecznicze i bakteriobójcze i z liści tej herbaty właśnie przyrządzano taką leczniczą herbatę. Jest to najbardziej wszechstronny, uniwersalny preparat, który nie tylko pielęgnuje, ale również znalazł zastosowanie w medycynie. Używa się go do leczenia łupieżu, opryszczki, grzybicy oraz trądziku. Działa przede wszystkim antyseptycznie, dezynfekująco, przeciwzapalnie, przeciwwirusowo, bakteriobójczo i grzybobójczo. W związku z tym substancja ta znalazła szerokie zastosowanie w różnych dziedzinach. Najczęściej jest stosowany w dermatologii przy leczeniu trądziku i grzybicy. Działa leczniczo, a stosowany regularnie zapobiega powrotom grzybicy i likwiduje nieprzyjemny zapach, który powstaje przy nadmiernej potliwości stóp. Kolejną zaletą tego olejku jest to, że łatwo przenika przez skórę i działa bakteriobójczo na bakterie beztlenowe, które są przyczyną powstawania trądziku. W związku z tym wiele firm kosmetycznych stosuje ten olejek w preparatach do pielęgnacji skóry trądzikowej. Kosmetyki te zwykle są dobrze tolerowane przez skórę, dlatego że olejek ten nie powoduje wysuszenia i podrażnienia naszej skóry. Niestety ja należę do osób, które mają częste skłonności do infekcji górnych dróg oddechowych i wtedy z pomocą właśnie też przychodzi mi ten olejek. Kilka jego kropli używam do zrobienia inhalacji. I to jest produkt, który niesamowicie mi pomaga i bardzo go doceniam, jeżeli złapie mnie jakaś infekcja. Jeżeli też macie często problem z zatokami albo powracający kaszel, to też możecie przepłukać gardło roztworem z pięcioma a dziesięcioma kroplami takiego olejku. Zostało też udowodnione, że kilka kropel takiego olejku dodanego do ulubionego szamponu do włosów pomaga skutecznie zwalczać łupież. Olejek ten ma też właściwości łagodzące, dlatego może być stosowany w przypadku ukąszeń komarów, kleszczy i innych owadów. Wystarczy, że posmarujecie zranione miejsce tym olejkiem do momentu, aż ustąpi obrzęk lub świąd. Oprócz tego ten olejek skutecznie odstrasza owady, dlatego możecie rozcieńczony olejek spryskać na ubrania lub na przykład na smycz psa, jeżeli wybieracie się do lasu. Olejek ten pomaga też w leczeniu stanów zapalnych dziąseł. Wystarczy, że posmarujecie nim chore miejsce. Podobno ma też właściwości wybielające zęby. Ja tego nie sprawdzałam, ale jeżeli miałyście już okazję to przetestować, to dajcie mi znać, jak to u Was się sprawdziło. Możecie dodać jedną, dwie krople tego olejku do Waszej ulubionej pasty do zębów I na pewno jest to udowodnione, że ten olejek zabija bakterie, które wytwarzają kamień nazębny. Jest on też świetny na oparzenia i rany. Wystarczy, że zranione miejsce przepłuczecie zimną wodą, a następnie posmarujecie tym olejkiem. Możecie go też używać w celach aromateutycznych, na przykład w kominkach. Będzie on dezynfekował powietrze i zapobiegał powstawaniu grzybów i pleśni. Olejek w ofercie Oriflame został już odpowiednio przygotowany. Jest on rozcieńczony, w związku z tym jest bezpieczny i każdy z Was może go używać w warunkach domowych bez ryzyka podrażnienia czy wysuszenia skóry. Olejek ten możecie nabyć w rewelacyjnej cenie dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy jeszcze dzisiaj do godziny dwudziestej trzeciej. Taka promocja na pewno już się więcej nie powtórzy, dlatego warto rozważyć większą liczbę sztuk. Jeżeli nie macie jeszcze konta w naszym klubie, a chciałybyście kupować takie produkty i inne jeszcze taniej, to zachęcam Was do tego, aby się zarejestrować. Link znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeśli miałyście okazję już przetestować ten olejek, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jak on Was się sprawdził. Jeżeli odkryłyście również jego inne właściwości, to chętnie o nich poczytam. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Dziękuję pięknie za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!